Zagranicznych, rozwijanie współpracy z innymi ośrodkami lotniczymi oraz promowanie współpracy z uczelniami technicznymi, instytutami naukowymi i jednostkami badawczymi.
Urząd Marszałkowski wspiera działanie Doliny Lotniczej, bo żeby nasze marzenia się zrealizowały, musimy, musi, musimy mieć ludzi, którzy to zrobią. A więc kluczowym zagadnieniem jest edukacja. Tak naprawdę przyszłość Podkarpacia to jest przyszłość podkarpackiej edukacji. I myśmy wdrożyli trzypoziomowy system wspomagania edukacji na Podkarpaciu. To jest na poziomie uczelni wyższych. Powołaliśmy taką organizację, która nazywa się Aeronet Dolina Lotnicza. To są przedsiębiorstwa, siedemdziesiąt sześć przedsiębiorstw lotniczych plus pięć najlepszych politechnik polskich. Cel? Stworzyć jak najwięcej inżynierów takich, jakich przemysł potrzebuje, po pierwsze, a po drugie stworzyć laboratoria, gdzie nasi inżynierowie, naukowcy będą pracować nad technologią dla Doliny Lotniczej.
W Polsce niepokoi niski poziom innowacyjności. Przyczyn szuka się w różnicach w finansowaniu badań naukowych i w tym, że instytucje naukowe rzadko są związane bezpośrednio z firmami zainteresowanymi wykorzystaniem wyników badań naukowych.
Aby współpraca przemysłu z uczelniami działała dobrze, to z jednej strony muszą ulec zmianie pewne ścieżki kariery naukowej. Musimy dostrzec rolę badań stosowanych właśnie w karierze naukowej, nie tylko badań czysto naukowych. Badania stosowane prowadzące do unowocześniania produktów, do tworzenia nowych produktów powinny znaleźć odzwierciedlenie w docenieniu działalności pracowników uczelni, szczególnie uczelni technicznych. Z drugiej strony przemysł musi być też bardziej otwarty na, na działania uczelni. Musi zostać nawiązany dialog, to jest źródło przyszłego sukcesu.
Istnieje więc konieczność przeorientowania się instytucji naukowych tak, by nawiązywały współpracę z przemysłem. W województwie podkarpackim warunki do takiego porozumienia już są, między innymi dzięki realizacji projektu systemowego.
Jest to bardzo ważny projekt, ponieważ obecnie o powodzeniu regionów, powodzeniu przedsiębiorców będzie decydować innowacyjność produkcji, innowacyjność procesów, które prowadzą. Dlatego Politechnika włączyła się w ten projekt, można powiedzieć, dwutorowo. Pierwszy, bardzo formalny, realizujemy pewne zadania w tym projekcie jako wykonawcy. Chodzi tutaj głównie o organizację forów innowacyjności, o przeprowadzenie pewnych szkoleń i zagadnień, nazwijmy to teoretycznych, związanych z transferem wiedzy z innowacyjnością. Drugi, o wiele ważniejszy tor to działalność Politechniki jako jednostki naukowej. Współpracujemy z wieloma przedsiębiorstwami rejonu podkarpackiego i nie tylko, prowadząc badania dla potrzeb przemysłu. Jesteśmy w tej chwili w Laboratorium Badań Materiałów dla Przemysłu Lotniczego. Jest to bardzo nowoczesne laboratorium, laboratorium, które oprócz badania materiałów również wytwarza produkty.
Politechnika Rzeszowska już podpisała wiele umów z przedsiębiorstwami z województwa podkarpackiego. Celem są innowacyjne technologie i nowoczesne rozwiązania.
W Laboratorium Badań Materiałów dla Przemysłu Lotniczego yy, prowadzą badania zespoły z wielu zakładów przemysłowych i z wielu uczelni. Takim najbardziej aktywnym zakładem to W S K P Z L w Rzeszowie. Jego pracownicy mają ciągły dostęp do tego laboratorium, gdzie wykonują swoje prace we współpracy z naukowcami Politechniki Rzeszowskiej. Również przedstawiciele innych uczelni, na przykład Politechnika Gliwicka jest bardzo aktywna, bardzo często gościmy tutaj przedstawicieli tej uczelni. Ale nie tylko lotnictwo, nie tylko materiały dla przemysłu lotniczego. Wydział Chemiczny bardzo intensywnie współpracuje z zakładami chemicznymi. Współpraca z zakładami chemicznymi Organika Sarzyna trwa od wielu lat. Jest tam kilka wdrożeń dotyczących unowocześnienia procesów produkcji żywic epoksydowych, poliestrowych. Również ostatnio podpisaliśmy umowę z firmą Marma Folie Polskie na, pro, na opracowanie produkcji tworzyw oksobiodegradowalnych. Te tworzywa miałyby się rozpadać pod wpływem warunków atmosferycznych.
Choć zarówno wśród przedsiębiorców, jak i naukowców rośnie świadomość potrzeby innowacyjności i transferu wiedzy, a więc konieczności wspólnych działań, to jednak niezbędna jest instytucja, która pomogłaby im nawiązać tę współpracę. Taką rolę pełnią organizacje pośredniczące, na przykład Agencje Rozwoju Regionalnego, których nie mogło zabraknąć w projekcie realizowanym przez Urząd Marszałkowski.
Będziemy chcieć poprowadzić wszystkie firmy, które chcą, będą chcieć unowocześnić sposób zarządzania, wytworzyć nowy, innowacyjny produkt na rynku, poprowadzić za rękę. Mam tu na myśli skojarzenie ich z właściwymi, odpowiednimi uczelniami, czy też organizacjami, które zajmują się tworzeniem nowoczesnej myśli technicznej, kojarzeniem i, i doprowadzeniem do dobrej współpracy, żeby wzmocnić potencjał firm podkarpackich. Jest to potrzebne. Każda firma, która nastawiona jest na rozwój, ja myślę, że większości firm na tym zależy, myślę, że wszystkim musi opierać swoją, swoje funkcjonowanie na, na wiedzy, na transferze technologii, na innowacji. Bez takiego rozwoju ta firma ma marne szanse na przetrwanie po prostu na rynku w dłuższym czasookresie.
W projekcie systemowym zadaniem Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego jest rozwój Regionalnego Centrum Transferu Innowacji oraz stworzenie sześciu punktów kontaktowych na terenie Podkarpacia.
Naszym pomysłem jest to, aby w każdym byłym mieście wojewódzkim stworzyć punkt kontaktowy, czyli tutaj mamy cztery i oraz w dwóch głównych ośrodkach przemysłowych, jakimi są Mielec oraz Stalowa Wola. Najprawdopodobniej te punkty będą wyłącz-, wyłaniane w trybie przetargu nieograniczonego. Chcemy, aby to były punkty z osobami wyspecjalizowanymi w zakresie innowacji i wysokich technologii, żeby te instytucje, które będą startować do konkursu, pokazały długoletnie doświadczenie we współpracy pomiędzy firmami, a pomiędzy wyższymi uczelniami i naukowcami, bo to w całym transferze innowacji i technologii chodzi, żeby przekazać jak najlepszą wiedzę, najbardziej nowoczesną do danej firmy, aby poprawić funkcjonowanie, innowacyjność produktu, ale i również innowacyjność zarządzania.
Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego zarządza Podkarpackim Parkiem Naukowo-Technologicznym Aeropolis, na terenie którego tworzy się warunki dla rozwoju innowacyjnych firm. Tereny inwestycyjne zlokalizowane są w rejonie lotniska w Jasionce, w Rogoźnicy oraz na terenie Politechniki Rzeszowskiej. Łącznie to ponad sto dwadzieścia hektarów uzbrojonych działek. Firmy, które już rozpoczęły tam działalność, stworzyły ponad trzy tysiące miejsc pracy. W przyszłym roku nowe zakłady przyjmą kolejnych sześć tysięcy osób.
Właśnie takie miejsca pracy oparte na innowacjach są trwałymi miejscami pracy, że to nie są tymczasowe miejsca pracy. I myślę, że tutaj przedsiębiorcy mają na tyle świadomości, że dalej będą poszukiwać tej nowoczesnej myśli technicznej. Do tej pory był, może nie do tej pory, ale jeszcze kilka lat temu nie było praktycznie współpracy pomiędzy światem nauki, naukowcami a przedsiębiorcami. To były dwa oddzielone jakąś magiczną kurtyną światy, natomiast teraz to się zaczyna zmieniać.
Więc gra o innowacje jest bardzo ważnym obszarem, dlatego samorząd województwa z taką determinacją realizuje właśnie regionalną politykę innowacyjną.
Zapraszam wszystkich Państwa do współpracy. Zapraszam przedsiębiorców, naukowców, polityków, samorządowców, bo dzięki tej współpracy nasz region może stać się innowacyjnym, co przyczyni się do rozwoju naszej gospodarki i do wzrostu miejsc pracy w naszym województwie.
Jeżeli dziś nie udało nam się Państwa przekonać o znaczeniu innowacyjności dla rozwoju województwa podkarpackiego, to może zrobimy to za tydzień. Przedstawimy nagrodzonych w konkursie Innowator Podkarpacia dwa tysiące dziewięć. Powiemy także o współpracy międzyregionalnej w zakresie innowacji.